Społeczny Rzecznik Pieszych życzy wszystkim pieszym nie tylko od święta tego, aby mieli więcej szacunku, bezpieczeństwa oraz przepustowości na chodnikach od nieprzepisowo parkujących kierowców. Aby zobaczyć kampanię Społecznego Rzecznika Pieszych, wejdź na stronę piesi rzeszow kropka akcja kropka info. Kampanię koordynuje i realizuje Instytut Kariery Przedsiębiorczości i Rozwoju. W trosce o bezpieczeństwo dzieci i rodziców kampanię edukacyjną wspiera firma Malinkowe Animacje. Patronat medialny Kurier Rzeszowski.